Wideo porady Brygidy Szkarady, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry.
Dzień dobry, słucham.
Potrzebuję rady.
W jakiej sprawie?
Mam na imię Marzanna i nic mi w życiu nie wyszło.
Aha, a co konkretnie?
Konkretnie jestem dyrektorem w dobrze prosperującej firmie. Na koncie mam około półtora miliona oszczędności i siedem samochodów, każdy na jeden dzień tygodnia.
No póki co, to nie widzę tutaj nic podejrzanego.
No tak, ale zawsze chciałam zostać przedszkolanką.
Wie pani co?
Tak?
Zawsze ma pani szansę.
O.
Może pani w każdej chwili pójść do przedszkola, a dzieci jak na marzannę przystało puszczą panią z dymem. Do widzenia!
Do widzenia.
Zawracanie głowy. Aaaa! Wideo porady Brygidy Szkarady, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry, pani Brygido.
Dzień dobry, o co chodzi?
Dzwonię do pani, ponieważ jestem artystką.
Ha, takich słuchaczy to ja lubię najbardziej.
Mam dylemat. Nikt mnie nie rozumie, a napisałam książkę i chciałabym, żeby ktoś fachowym okiem ocenił, czy jest dobra.
I co, i teraz pani chce mi ją odczytywać?
Mm, tak.
No trudno, słucham.
Dobrze. Vincent zdecydował się, że podejmie najradykalniejsze kroki, żeby zdobyć Anastazję. Postanowił, że przemierzy całe kilometry, żeby rozmówić się z nią w cztery oczy. Wsiadł do swojej dorożki i popędził ile sił, żeby ujrzeć blask jej zielonych oczu. W wewnętrznej kieszeni swojego płaszcza schował pierścionek i drżał z niepewności, co na to jego ukochana. Mijały godziny podróży Vincenta. Świt, za chwilę mrok i znowu świt. Przeróżne krajobrazy ukazywały się jego oczom. Nagle jednak postanowił zrobić przerwę.
Bo koń tak dalej nie pociągnie.
Słucham?
Proszę pani, powiem tak. Nikt tego pani nie wyda. Żegnam. Książka o dorożce. W sumie tego chyba jeszcze nie było. Wideo porady Brygidy Szkarady, w czym mogę pomóc?
Siemano pani.
Słucham?
Przepraszam, że zawracam pani głowę, ale mam y, Nietypową prośbę.
Od tego tu jestem, słucham.
Bo widzi pani, ja wypływam w morze i... bo jestem rybakiem.
No, ekscytujące i...
Em, marynarzem, <laughs> znaczy.
No kim pan jest, rybakiem czy marynarzem?
Jest jakaś różnica.
No, zasadnicza, ale do rzeczy, to jest bardzo ekscytujące i...
I chciałem, żeby pani wyruszyła ze mną.
Coś pan oszalał?
Boję się płynąć sam.
<laughs> Dlaczego?
Bo strasznie boję się wody.
Chce mi pan powiedzieć, że ma pan chorobę morską i został pan marynarzem?
Tak.
Pan jest zdrowy?
Tak, mam tylko chorobę morską. O co pani chodzi?
To niech,
Znaczy, co mi pani radzi? Przepraszam.
niech pan w takim razie weźmie zimny prysznic, a potem zmieni zawód.
Ale ja nie mam prysznica.
To proszę wziąć zimną wannę. O, jeżeli pan przepłynie wannę, no to z morzem nie powinno być najmniejszego problemu. Do widzenia!
<laughs> Zimną wannę.
Ci ludzie mają paraliż mózgu.